Dzień dobry, witam Was wszystkich na moim kanale. Nie, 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 nie będziemy dzisiaj opowiadać o tym. Już tutaj się naopowiadałem. Także nie to jest, nie ten sprzęt jest dzisiaj głównym bohaterem. Tak jak zapowiadałem w szorcie tam krótkim, tylko ten sprzęt jest głównym bohaterem. Krótko zwięźle to jest Can-Am pięćset siedemdziesiąt Pro Plus. Ci, którzy może znają ten sprzęt, czy nie znają, to w skrócie opowiem, czemu Pro Plus, bo to taka była wersja dosyć ciekawa. Uważam, że chyba najlepsza na rynku swego czasu. A miałem takiego samego, więc wiem o nim chyba wszystko. To tam narobiłem, naprzerabiałem to cudawianki, więc znam się akurat konkretnie. Ten model też jest mi znany w stu procentach. Nawet zmieniałem w tym swoim ramie po, ramę po, po dość poważnym wypadku, więc rozebrałem go co do śrubeczki. Do gołej śrubeczki. Wszystko było złożone od nowa, więc wiem o tym kładzie wszystko. Jeśli czegoś nie wiem, może pomyliłem jakieś tam fakty, proszę mnie poprawić, ale myślę, że jak czegoś nie wiem, to się nie wypowiadam. Pro Plus w standardzie wychodził jakaś tam wzmocniona kanapa, a to sobie gdzieś możecie przeczytać. Grzane manetki w oryginale. Już było oczywiście z tą elektroniczną manetą, bo to jest dwa tysiące dziewiętnasty rok. Can-Am robi zawsze tam we wrześniu już tego roku wychodzą modele na przyszły rok. Także taka ciekawostka, także dziewiętnasty model, dwudziesty. Miał jeszcze fabryczną wyciągarkę. No już to była ta wersja na tych szerokich wahaczach ze stabilizatorem z przodu. Oczywiście z ciekawostek chciałem Wam też tutaj pokazać, czemu ten quad. Mieliśmy też poruszyć zagadnienie używany, nowy. To będzie później. Na razie kilka takich spostrzeżeń, czemu ja uważam, że to był najlepszy quad na rynku. Konkurent Grizzly, konkurent Kawasaki, takich, nie mówię o tysiącu, bo tysiąc to wiadomo, to jest klasa zupełnie inna. Ale zupełnie inna, aczkolwiek tutaj, poza oczywiście silnikiem, dziewięćdziesiąt procent części jest identycznych w stosunku do tysiąca. Także tutaj można się naprawdę zdziwić, każdy myśli, że to jest coś innego. Nie, Can-Am robi tak, że robił, teraz już są te jednocylindrowce, że rama ta sama, wszystko praktycznie to samo, różniło się silnikiem. I to pięćset siedemdziesiąt to też, jak wiecie, to jest sześćset pięćdziesiąt, tylko to jest taka zablokowana wersja, więc, więc bardzo szybko można to sobie odblokować. Zresztą już dawno to zrobione. Do pełnej mocy, do pełnej pojemności.
Jakby i ten quad wtedy jeździ super. Porównywalnie jak jeździ, tak szybciutko, Kawasaki Brute Force staje z tym, idziemy łeb w łeb. Jeśli ktoś oczywiście nie dociąży tego quada różnymi tam bajerami, bumperami, kuframi, Bóg wie jeszcze czym. Łeb w łeb. Jeździliśmy dużo, ja też zrobiłem chyba z dziewięć tysięcy tym, tym quadem, więc wiem, jak to chodzi. Mieliśmy taki team Litwa, Łotwa, Estonia wszędzie, także porównywalnie moc do Brutka. Brutek naprawdę też się fajnie zbiera. No lepiej idzie na koło, tak, no ale to... Co my tu mamy w stosunku do tysiąca? A i w ogóle na wstępie też Wam dodam, że ten quad jest do sprzedania. Link do ogłoszenia będzie. Jest to quad mojego kolegi, ma go od nowości. Nie jeździ nim ostatnio już wcale. Stary team się rozpadł, to on do błota nie bardzo, do takich rzeczy nie ma czasu, więc stoi ten quad i, i marnuje się tylko, więc padła decyzja na sprzedaż. Jakie są różnice? Będzie prościej między tym a tym quadem, bo jakie są podobieństwa, to praktycznie wszystkie. Różnice wiadomo, silnik tysiąc. Co jeszcze? Kurde, oj. Hmm. No R K wiadomo, że ma dwie tarcze z tyłu, ale tak naprawdę jeśli chodzi o całą resztę, słuchajcie, tylny most jest duży jak w X M R-ze, tak samo jak tutaj. Przedni most jest z wiskolukiem, to taką blokadą cierną, jest też taki sam jak tutaj, jak i w X M R-ze. Identyczne. Półośki, przeguby, wszystko jest współwymienne, wszystko jest dokładnie takie samo. Mało tego, tu jest tak zwana duża skrzynia, nie wiem czy wiecie na czym to polega, ona ma już ten potencjometr odbiegów, nie ma tych trzech kabelków. Słuchajcie, tu w tym jest duża skrzynia, taka sama jak tu. Jest krótsze tylko przełożenie, taka sama duża skrzynia. Wał napędowy. Wał jest taki sam, różną, różnią się na pewno krzyżaki, to już odkryłem, mają większe tam w środku główki, są z czerwonymi gumkami. Tu są ciutkę mniejsze krzyżaki, no ale tu jest też niemalże połowa mniej mocy, więc wytrzymuje to naprawdę, naprawdę kosmicznie dużo. Co dalej? E, pasek taki sam jak w tysiącu. Można sobie założyć też od Mavericka wzmacniany. Ja na pasku robiłem siedem tysięcy, wymieniałem go tylko dlatego, żeby nie mieć kłopotu gdzieś po drodze. Tu też zresztą było zrobione sporo, zresztą opowiem Wam później. Więc chłodnice takie same.
No oczywiście plastiki, światła, wszyściusieńko jest takie same. Bomb, chcecie taki bumper, tu akurat jest bardzo lekki, fajny bumper X R W, bardzo lekki. Może trzy kilo, nawet nie chyba. Żeby nie obciążyć tego quada. Wszystko pasuje z tego jeden do jednego do tego. Tu jest licznik taki mały. Chcecie założyć większy? Plastik, podpinacie licznik, wszystko od razu działa. Nic nie trzeba robić. Oczywiście manetki, tak, wszyściusieńko mamy dokładnie to samo. Filtr powietrza, wszystkie, <laughs> wszystkie rzeczy. No mówię, dziewięćdziesiąt pięć procent minimum części, w tym pięćset siedemdziesiąt łamane na sześćset pięćdziesiąt jest taka sama jak w tysiącu. Dlatego ten quad był moim faworytem, bo jest niesamowicie trwały, ponieważ ten silnik nie ma takiego momentu, nie ma takiego uderzenia jak ten. Więc wyobraźcie sobie, skoro wiem, ile tu wytrzymuje to wszystko, no to wyobraźcie sobie, ile tu wytrzymuje to wszystko. Naprawdę wahacze z tyłu już są szerokie, są po cztery łożyska już w wahaczu, to wszystko jest pozmacniane. Powzmacniane mocowanie amortyzatorów, nie wiem też po co, tak samo jak tutaj. Can-Am tego nie rozróżnia. Robią wszystko na jedno kopyto, taka sama rama, wszystko jest dokładnie to samo. Jest włożony tylko większy bądź mniejszy silnik, to jest genialne. To jest tak uproszczone, pasuje wszystko, plug and play, z tego do tego i vice versa możecie zrobić w tą stronę. Przy wkładaniu silnika z pojemności tysiąc, jedyną różnicą trzeba założyć od razu z kolektorami wydechowymi, bo tysiąc jest trochę wyższy. Skrzynia pasuje, wszystko pasuje, wszyściusieńko macie to samo, piasty, hamulce, łożyska, wszystko. No ale dobra, to starczy tego zachwytu, starczy tego rozwodzenia się nad tym wszystkim. Bo tu możemy gadać, ja jak się kurde nakręcę, to uwielbiam po prostu te quady, no nie ukrywam, to zeszłoby mi się pół dnia. Wróćmy stricte do tego modelu, który jest do sprzedania, tak? Tak jak mówiłem, będzie link w ogłoszeniu, tam kolega już go ma wystawionego. Chciałbym, żeby go kupił ktoś, kto naprawdę chciałby sobie fajnie pojeździć. Nie ogłaszałem jeszcze wśród znajomych, pojadę teraz w niedzielę, pokażę im to wszystko. Ale przy okazji zrobię sobie teraz z tego jakiś tam odcineczek i dla Was jako ciekawostkę. Tak jak mówiłem, quada Piotrek ma od nowości. No opony stan, tak jak widzicie, one zresztą nie miały od razu dużo bieżnika. Opony należałoby sobie gdzieś tam na jesień wymienić. Co jest dołożone? Bo to jest najważniejsze. Co jest z dodatków? Jest mnóstwo rzeczy, które, ale też bez przesady, nie za dużo, które naprawdę pomagają wszędzie. Bumper X R W, tak jak mówiłem, bardzo lekki, nie obciąża niczego. Linka oczywiście syntetyczna. Osłony spodu Iron Baltic też od razu dołożone były na dzień dobry. Bardzo istotne, no lampy tak, te z AliExpress.
Jakiś L E D bar. Mamy oczywiście oryginalny kuferek. Mamy tylny oryginalny kuferek też. Tam jeszcze Piotrek dodaje tą torbę oryginalną. Co w torbie, to też Wam powiem, dla zdecydowanego klienta naprawdę fajne rzeczy są w tej torbie. Tutaj macie rejestrację, możecie sobie posprawdzać. Hak widzę, przyczepił z powrotem. Dystanse są dołożone. Ja akurat jeżdżę bez, ale to każdy, kto, kto co lubi, ten to ma, tak? Tak jak mówiłem, grzane manetki to są w oryginalne z, z grzanym kciukiem, widzę, zmieniona manetka. Jest, jeśli chodzi o modyfikacje mechaniczne, jest sprzęgło założone Daltona. Też tam chyba koszt był wtedy z tysiąc pięćset złotych. Co dla mnie jest najistotniejsze w tym kładzie, pomijając już te wszystkie dodatki, gadżety, tak, też nie za dużo, wszystko co niezbędne tylko. Nie ma jakichś tutaj, nie ma bumpra z tyłu. Nie patrzymy na razie jeszcze na tłumik, bo to mocy nie daje, aczkolwiek ładnie brzmi. Mamy tu zawieszenie L K Stage trzy. Tu jest oczywiście, jak widzicie, no trochę podrapane, jak każde zawieszenie. Były zregenerowane te górne, znaczy wymienione górne te tuleje i dolne. To są takie unibale, więc tu nie ma żadnego luzu. Regulacja tego zawieszenia jest bardzo prosta. Jest szesnaście klików, naprawdę działa to super. Nie trzeba tutaj się nad tym strasznie doktoryzować. Ja osobiście uważam, że zawieszenie w kładzie to jest podstawa. Oczywiście są do tego kłada też oryginalne amortyzatory. Piotrek dokłada, jak ktoś chce, bo to też trzeba serwisować. Nie wiem, czy wiecie, czy nie. Oddaje się je na przegląd, tam ktoś to robi i naprawdę to ma efekt. Robiłem u siebie, więc wiem, bo tam z tyłu przy tłumiku mi się niestety zużył jeden amortyzator od temperatury. No wyciągarka Warna, no to oryginał jest, tak? Wszędzie tutaj macie kalamitki, to widzę wszystko, jak żeśmy posmarowali rok temu. Ten kład nie jeździł już rok, bo przygotowaliśmy, przygotowywaliśmy go do jakiegoś wyjazdu. Piotrek wtedy nie pojechał, nie wiem dlaczego. Zmieniliśmy właśnie łożyska z tyłu na wahaczach wtedy, krzyżaki na wale, wszystkie uszczelniacze na moście od razu, to wszystko co było rozebrane, żeby nie wracać do tego, żeśmy poświęcili dwa dni na to. Zrobiliśmy wszystko absolutnie, co wymagało zrobienia. Nie ma tutaj nic, co by miało na tą chwilę, nie wiem, jakiś luz. Oczywiście, co dla mnie jest bardzo istotne, wszystkie oryginalne manżetki plastikowe, nie wiem, czy kiedyś przebił, czy nie, tego już nie pamiętam. Ponad dwieście sztuka kosztuje. Ja zawsze zakładam oryginalne. Nawet jak coś się przetnie, to wszystko działa. No jak wiecie, silnik w Can-Amie genialny, nie bierze oleju, nie ma z nim najmniejszych problemów. Do tego, no tak, no ten tłumik Yoshimura, tak, to też tam jakieś trzy tysiące. Po jakimś czasie wypala się w nim wata. Tak jak u siebie zrobiłem, jak widzicie, są większe nity. No u mnie to już jest zmachrany.
Roznitowujemy go tutaj, yy, układamy od nowa watę, zanitowujemy, tylko nity muszą być stalowe albo z kwasówki. Yy, temat yy, rozwiązany. Ja tu jeszcze sobie zrobiłem takie odizolowanie amortyzatora, żeby się nie zepsuł. Piotrek, widzę, zrobił to, owinął ten baniaczek, tak, z olejem. Też jest dobry sposób. Mówię, no szkoda tych amortyzatorów, tak jak widzicie, tam krzyżaki, wszystko jest też posmarowane, przygotowane. Ja wiem, że każdy kład po do sprzedaży jest po serwisie olejowym. No ten o dziwo też. Pasek, tam będzie wszystko opisane, ja nie będę teraz wam kłamał. Nie zapamiętałem tego, kiedy był założony nowy pasek. Też chyba jakoś przed wyjazdem. No torby to wiadomo, fajna sprawa, oryginalne kanamowskie z działającymi suwakami, ze wszystkim. Także tutaj nie ma żadnego problemu, żeby coś tu się działo, żeby coś tu się urywało, żeby tutaj to nie działało. Tych toreb już nie ma, one są niedostępne. Ciężko je kupić, tak jak mówiłem. Oryginalny filtr powietrza, dodatkowo dla zainteresowanego. Jakieś takie madżety wyjazdowe tylko. To są w zamienniku, takie tylko, żeby nie owijać izolacją. Oryginalny pasek nowy, kanamowski. Dodaję, dodaję tutaj, widzę Piotrek, dwa filtry oleju. Tu też w tej torbie jest troszkę gadżetów, trochę tak zareklamuję. Nie, tu zaraz, gdzieś to było. Gdzieś to było. A, tu mamy jeszcze jeden filtr, książka oczywiście serwisowa. Tu mamy taki zestaw też różnych tam pompeczek, chyba gdzieś to było. A oryginalne lampy, przepraszam, osłony amortyzatorów. Tu gdzieś jest zestaw tych takich do klejenia różnych rzeczy. W schowku zestaw kluczy oryginalnych. No tak jak mówię, no tak jak to wszystko wyjechało, tak mamy tutaj wszystko to dodane. E, wizualnie podrapane oczywiście, tak, porysowane, tu zagnieciony plastik. Odszukacie gdzieś taki jeden mój filmik, jak <laughs> niestety nie zauważyliśmy rowku zarośniętego i Piotrek wpadł w ten rowek bokiem, kurde, mało sobie nie złamał barku. Praktycznie prędkość była dwa na godzinę przy zakręcaniu na drodze. E, bardzo istotna sprawa, jeśli ktoś jeszcze dotrwał do tego momentu, jest założony też wentylator od tysiąca, bo te małe tak zwane psują się bardzo szybko, one stają. E, ten od tysiąca, nawet jeśli Wam się zepsuje, jest rozbieralny, wymienia się łożyska, przeważnie kleją się szczotki, wieczne. E, dużo lepsza wydajność, także tutaj to bez porównania do innych. No wiadomo, oryginalny kuferek kanamowski, widzę, założył nowego L E D a. Absolutnie wszystko działa. Mówię, nie podkładałbym się nigdy pod tym. Jak wiecie, staram się to robić rzetelnie, żebym nie znał tego sprzętu. Kalamitka wyciągnięta do smarowania sztycy, też żeśmy to rozbierali cały przód, żeby to zrobić. Bardzo fajna, istotna rzecz.
Więc tutaj macie tak naprawdę kompletnie wszystko. Dlatego mówię, ja zawsze Wam powtarzałem, nigdy od obcego używanego quada bym nie kupił. Wiem, jakie są quady, widzę, jak niektórzy dbają o te sprzęty. Dlatego chciałem tutaj Wam troszeczkę no, podpowiedzieć. Kupicie, nie kupicie, nie ma to znaczenia. Nie mam w tym żadnego udziału, tylko po prostu jak można kupić quada, tak? Bo każdy, kto kupił, to zaraz tam psioczy, że to jest złom i tak dalej. No wiadomo, że różnie ludzie dbają. Więc no jak się dba, tak się ma. Z ciekawostek. Jeszcze jedna dla mnie bardzo istotna rzecz, jeśli chodzi o tego quada. Jak kupić jakąś małą pojemność pięćset dwadzieścia C F Moto, najeździcie się, znudzi Wam się, trzeba zmieniać sprzęt, tak? Czasem szkoda, bo jest doposażony fajnie. Jeśli tu Wam się znudzi moc, a nie jest wcale mała, to postaram się pojeździć, Wam zademonstrować, jakoś to poskładać. Może ten odcinek będzie za długi. No nie ma nawet co skrócić, tak? A ktoś będzie chciał, to dojdzie do końca, ktoś nie. Przejedziemy się z chłopakami w niedzielę, nawet na tych łysych oponach. Zobaczycie, jak to robi tak rzetelnie. Pojadę jeszcze na wagę tutaj do kolegi, zważymy go. Ciekaw jestem, czy jest różnica między moim a tym, jaka jest. Niewielka. Stawiam, że może dwadzieścia kilo, dziesięć kilo. Może będzie lżejszy, może nie. To, że mniejsza pojemność, on nie jest lżejszy od tysiąca, pamiętajcie, bo wszystko jest to samo. Wracając do tematu, jeśli komuś się znudzi moc. Bardzo łatwo i stosunkowo bardzo tanim kosztem przerabiacie to na osiemset. Wtedy dochodzi Wam naprawdę dużo momentu, dużo mocy. Biorąc pod uwagę, że ten silnik, ja miałem limiter na dziewięć i pół tysiąca. Ten silnik się kręci niesamowicie, jest krótka skrzynia. Quad jedzie petarda. Takie, nie <laughs> będę mówił jakie, byle jakie tysiące innej marki nie mają z tym startu. Nawet nie podjeżdżają. Ja się ścigałem swoim z Polarisem tysiąc S seryjnym, niezmodyfikowanym na asfalcie. Nie miał w ogóle, nie miał szans, co też obydwaj byliśmy zdziwieni. Tu kolega z Polarisa i ja też, bo myślałem, że mnie zje od razu tą eską. Nie, pięknie ten silnik chodzi. Przerobiony na osiemset, więc nie musicie sprzedawać quada, kupować następnego, tylko macie następną rzecz, z której się można cieszyć. No wtedy to już jest drugi level, dlatego mówię, zawsze jest potrzebne to zawieszenie. Zawieszenie, ja uważam, znowu to powtórzę, to podstawa. Ta Elka też, też kosztowała kilka tysięcy złotych. Pozdrawiam kolegów tam z Pomorza, od nich było to wzięte, oni jeżdżą tylko pod górki. Te same drabki, więc, więc tutaj sprzedali nam to bardzo dobrze, na zasadzie też takiej, załóżcie sobie, spróbujecie, jak wam siądzie, to zapłacicie. Kto by, kurde, wysłał ci zawieszenie za cztery tysiące, tak w ciemno, bez pieniędzy. No ale taki jest świat kładowy, tak? Wszyscy mnie znają, nawet dziś nie zadzwonię, to po głosie mnie poznają. Mało mnie widać, ale to nie o to chodzi. Także mówię, no macie tu mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Oczywiście to nie jest nowy quad, tak? Jest jeszcze jeden problem, że te quady już nie będą produkowane. Wejdzie ten jednocylindrowy, koniec. Już się skończyły, koniec. To jest jeszcze gdzieś tam można takie świeżynki znaleźć, tam po jakieś tam sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Też będą jeździć, też polecam, ale nowych już tych quadów nie będzie. Nie będzie silnika V-ki w tej pojemności, a to był naprawdę... Ja wtedy w dwa tysiące osiemnastym roku dałem za tego quada czterdzieści trzy tysiące. To była cena, jakość, rewelacja. No przecudowny to był quad, zrobiłem nim przecież wiele, wiele tysięcy. Ten też już ma prawie dziewięć tysięcy właśnie i dwieście siedemdziesiąt motogodzin, także to jest tylko i wyłącznie jazda szutrowa. E, może kilka razy byliśmy tutaj w błocie, też gdzieś to odnajdziecie na starych filmikach, ale to, to nie Piotrka była jakby domena, nie jego konik. Zużycie paliwa to nie ma znaczenia. Na pewno jest mniejsze bądź większe, zależy od obciążenia. Mówię, wspomaganie oczywiście trójstopniowe, wszystko jeden do jednego to jest tysiąc. Dlatego mówię, przy tej pojemności, przy tej jakości tego, naprawdę trwałość tego quada, jeśli chodzi o przebiegi. Słuchajcie, sami wiecie, z kim bym nieraz się nie spotkał, te Can-Amy mają po dwadzieścia tysięcy, po osiemnaście, to nie jest żaden problem dla tego sprzętu, dla tego silnika. To jest bardzo trwały sprzęt. W ogłoszeniach, kurwa, wszystkie mają dwa i pół. Co to tutaj jest? <laughs> Nigdy nie widziałem Can-Ama, żeby miał piętnaście tysięcy do sprzedania, a wiele już takich widziałem na własne oczy. <laughs> Śmiać mi się zawsze z tego chce, no ale jest jak jest, tak? Nie mamy tu żadnych wycieków. Nic, wszystko co tam to jest po wymianie oleju i ten, te tłuste wszystkie takie rzeczy. Mówię, niejeżdżone, tam widzę Piotrek sobie pozamalowywał te śrubki, ja to bym to oczyścił z powrotem. Od stania, tak jak widzicie jeszcze, to wszystko zaczyna rdzewieć, te podkładki, bo to wszystko niestety musi jeździć. Tak jak tutaj, jak coś stoi, nieplakowany, niemyty, oczywiście tak, podrapany, tak jak widzicie. Ale wiadomo, ten sprzęt ma służyć do jazdy. Można to wszystko umyć chemią taką fajną, wiem nawet jaką, nie powiem, ale wiem. Będzie wszystko jak nowe. Tam kolega nam taką przemysłową chemię kiedyś przyniósł. Rewelacja, tylko ciepłą wodą trzeba myć. Można to zrobić wszystko jak, prawie jak nowe, tak? Ale to nie o to chodzi. Jeśli chcecie używanego quada, nie mówię, że tego. Ciężko naprawdę jest kupić coś, żeby się nie wpierdzielić, bo to nie wiadomo, czy to było utopione, za chwilę olej bierze. Tu też miałem taki, kupiłem go z przebiegiem osiemset kilometrów. Nigdy wam nie mówiłem, ale też miałem tutaj niespodziankę małą. Też niby wszystko, no nieważne, tak? Nie będę tutaj tego już poruszał tematu. A wiem, co jest tutaj, bo sami żeśmy go rok temu praktycznie wszyściusieńko, co wymagało zrobienia, zostało zrobione przed wyjazdem i ten quad już nigdzie, nigdzie, absolutnie nigdzie nie pojechał. No nie będę przedłużał, zważę go jeszcze, pojeżdżę nim, ogram coś, zobaczycie jak to chodzi, jak robi górki, czy staje na gumę. Wszystko zostanie wam przedstawione. A na razie to by było tyle w skrócie. Teraz będą próby drogowe.